To wchodzi tutaj, widzisz? I to jest dwa. Dwa. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzisiaj tutaj byłam rano z ogłoszenia.
A, jest pani nianią.
Tak, to znaczy ja rozmawiałam z tą panią tutaj.
Moją żoną.
I nie miałam ze sobą referencji, to teraz je przyniosłam.
Żona panią zatrudniła?
Nie, to znaczy pani Joanna powiedziała, że może gdybym miała referencje. Dlatego je przyniosłam.
Proszę.
Dziękuję. O, malutka. <laughs> Dzień dobry. Ja już powiedziałam pani Joannie, że zajmowałam się głównie dziećmi znajomych, ale poprosiłam ich, żeby szybko wysłali mi mailem referencje i tam są też numery telefonów. Także y, wszystko można <laughs> sprawdzić.
Nie.
Uważaj. <laughs> Nic się nie stało. Na szczęście.
Dzięki pani. Cichutko, już do, już dobrze, już.
Nic się nie stało. Co? Oj tak.
O.